Cześć, witajcie, ja jestem MaTriX i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Jeszcze tylko na wstępie powiem, żebyście zostawili subskrypcję na kanale oraz kliknęli łapeczkę w górę, jeśli materiał wam się podoba, oraz wpadnijcie na serwer Discord, link w opisie, oraz Instagrama, link w opisie i co, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Jak widzicie, kolejna gierka na kanale, jaka to jest nowa gierka. Jaka gierka? Gierka Raft. Nie wiem, czy wam się spodoba ta gierka. Nie wiem, czy jak ją będę ogólnie nagrywał, ale no mam nadzieję, że jakoś to się rozwinie. Jak widzicie, no już no ostatnio aż już są dwie gierki nowe na kanale. Jest właśnie Raft oraz Farm Dynasty. No mam nadzieję, że taki content wam się podoba, właśnie ten gamingowy, no bo taki ogólnie kanał, jak gdy go zakładałem, to taki właśnie założenie miał, właśnie gamingowy. Na obecną chwilę, jak widzicie, mamy trzy gierki, no można powiedzieć dwie, no ale z Raftem są trzy, cztery, przepraszam. Jest to właśnie Farming 19, teraz doszedł Farm Dynasty, teraz najprawdopodobniej dojdzie Rafcik i jest jeszcze CS-ik, co niedługo wpadnie też nowy film, więc mam nadzieję, że wyczekujecie. I co może powiem szybko w skrócie o Rafcie. Rafcik to jest, że gra survivalowa, ale na wodzie. I co? No i musimy tu przeżyć jak najdłużej. Musimy uważać też na rekina, czy tam ny, zależy ile ich tam jest. Ja ogólnie powiem tak, w skrócie, za bardzo nie grałem aż tyle w tą gierkę, więc za bardzo nie wiem, o co chodzi, więc jeśli lubicie też tą gierkę, a nie mieliście okazji na niej grać, więc to jest to okazja, że razem ją będziemy poznawać i razem będziemy się uczyć w tej grze. Więc to, no co, nowy świat i leci mnie. Nazwa świata może tak jak chyba Discord się nazywa, czyli MTX Squad. Z nami mogą dołączyć, niech będzie przyjacielski ogień. No dobrze, niech będzie. Wiem, że to może jakieś jest ułatwienie, ale no niech już będzie. Czy hasło chce? No dobra, niech będzie. I tak wam za ten blura dam, czy coś tam dam w montażu, więc i tak nie będziecie widzieć.
No i co? I twórz świat. Loading, ładowanie. No i co? No i zaczynamy gierkę. No i zobaczymy, co z tego ogólnie wyjdzie z tej gierki, jak to w ogóle wyjdzie, jak to się ogólnie przyjmie na kanale. To tylko i wyłącznie zależy od was, no bo nie wiem, czy wy będziecie chcieli ją oglądać, czy też nie. To zależy, jaka ilość będzie łapek w górę, jaka ilość będzie komentarzy, czy negatywnych, czy pozytywnych. To się okaże, to tylko i wyłącznie od was zależy. Bo jak wiecie, jak powiedziałem na zapowiedzi, chciałbym jak najwięcej, inaczej, chciałbym ten kanał tworzyć jak najwięcej z widzami, że właśnie oni by mi podpowiadali, coś sugerowali, więc no każda nowa seria będzie przez was decydowana, czy ją będę dalej nagrywał, czy też nie. Bo jeśli wiadomo, no ja bym chciał ją nagrywać, na przykład załóżmy jakąś tam serię, chciałbym nagrywać, a na przykład wy jej nie chcecie, no to jaki to ma sens ogólnie, ja mam ją nagrywać, nie? Więc no najbardziej właśnie wasze jest tutaj zdanie, jest najbardziej potrzebne i ważne właśnie tych widzów moich. Dobra, no te ładowanie takie no troszkę jest długie, ale już się wczytało i co? I jesteśmy. Plastikowy hak mamy i musimy... Czekajcie, bo coś jakoś tak mi... Musimy tu se... Aha, czekajcie. Musimy tu łowić sobie te rzeczy. Te z wody. Najbardziej są opłacalne... O, beczki. Bo w nich zawsze jest... O, to żem rzucił. Masno fest. O kurde. No jeszcze muszę się tutaj troszkę... O kurde. Muszę się tu trochę jeszcze poduczyć pod te rzucanie hak. A. To żem walnął. O Jezus. To żem też walnął. Jak widzicie. No patrzcie. Coś się mogę... O. Jak widzicie. Pyk. I już. Czekajcie, bo ja muszę na tratwie być. Tej mojej. Musimy oczywiście zbierać te drewno, te deski, żeby powiększać naszą sobie tratwę. O. No, taką można brać, tylko tu nie widzę żadnych. Znaczy żadnych. O Jezus, trochę za... O. Pyk. Pyk. O, tam jest beczki, bo beczki to są właśnie naj... Jezus.
Serio? Dobra, to sobie wezmę, może będzie najlepiej. Beczki tu są najważniejsze, dlatego że ich tu jest zawsze można dużo dostać rzeczy. Ale to nawet nie będę się siłował. To dosięgnę. Tak. O. Aha. Jak widzicie, to no jednak nie jest aż takie łatwe rzucanie tym hakiem. No serio, nie dorzuciłem. No patrzcie ty. No powiem wam, że no ciężko się tutaj o, w końcu trafić coś. Coś, no. To trzeba mieć tu, aha. Trzeba mieć no jednak tą jakąś prawę. Ja coś tam poza odcinkiem, coś tam próbowałem. Ale no. No jednak to nie jest to, co powinno być. Trzeba się dobrze wyresperować tą siłę. Kurde, tu są te właśnie te fajne rzeczy, tylko no. O, fajnie, udało się. O, plastik. Mam nadzieję, że też nie będzie jakoś mega... O, jak widzicie, już pierwszy przyjaciel jest. I brońcie panie, że nie możemy wchodzić do wody. No bo wtedy nas upierdzieli. No i zginiemy i koniec będzie gry. Kurde. Troszkę coś mi to nie idzie. Kurde. O, jak widzicie, tam mamy już... Czekajcie, trochę to źle rzuciłem. O, tak to miało iść. Jak widzicie, tam mamy już jakąś wyspę, więc to jest naprawdę... O, aha, to ja też taką mogę robić. Ty, panie, to ja głupi byłem. Aha, bo jej nie mogę robić. Kurde. Jak widzicie, no tu jest dość, no trochę ciężko się tu. O, dobra, może się uda jeszcze to jedno. Kurde, nie udało się. No trudno. Co na pierwsze będę chciał robić? No będę chciał jakąś tą tratwę troszkę większą jednak zrobić. No bo ta jednak trochę jest za mała. O, udało się. W końcu rozkminiłem, jak to ma być. Trochę za... Ty, panie, co pan tu robi? O, to może się uda. Kurde.
Może ten pierwszy odcinek może być taki troszkę rozpoznawalny, troszkę dla niektórych nudny, ale jak mówię, no ja w tą gierkę nie grałem tyle co tylko... A, to żem zepsuł trochę. Trochę tylko coś tam... A, żem zepsuł. Trochę to oglądałem u niektórych, więc wiem tyle, że trzeba właśnie tu jak najdłużej przebyć oraz właśnie zbierać te rzeczy. Co? No to fajnie. No to super. Jak widzicie, no rekin nam tu zepsuł. I co jest właśnie najważniejsze, żeby sobie też na pierwsze... No, dobra. Zrobić, znaczy ja chciałem powiedzieć kupić, kupywać to się nie da. Żeby zrobić... I kurde, na tą wyspę bym chciał jakoś. Nie wiem, czy ja tam mogę tak przez hak. Kurde, nie mogę chyba. Chyba przez ten hak nie mogę. Kurde. No trudno. Teraz czekajcie, jak tu się... O, właśnie, narzędzia. I tu jest właśnie, co jest najważniejsze, to najważniejsze, żeby na pierwsze sobie kupić nie wędkę, tylko... O, włócznia drewniana. A mamy 3. Kurde, właśnie włócznię tą, żeby rekina, że tak powiem, zabijać. Znaczy zabijać, no zabić to jest go mega ciężko, ale żeby go odstraszać. Żeby nam po prostu, tak jak widzieliście, nie gryzł. Czy udało się? Udało się. Żeby właśnie nam tego nie odgryzał i żeby my byśmy mogli też jakoś żyć. No nie, o, udało się, fajnie. O, już to widzicie, już trochę jednak pograło się tutaj i już jakaś tam wprawa jest. To coraz lepiej idzie, kurde, ta tratwa, bym musiał jakąś się zwiększyć. Kurde, już nie pamiętam. O, jest, dobra. Gitara. Czekajcie, jak to się przestawiało? Się przestawiało tak, jak w Minecrafcie trochę. O, czekajcie. O. Oddaj to, panie. O, super. O, no możesz już przyjść. Ja już jestem przyszykowany na ciebie. Już mam to, co chcę. Co jeszcze jest najważniejsze, żeby na początek sobie zrobić, bo tutaj no... Kurde, nie, trochę za szybko chyba. Żeby sobie na początek zrobić to kubek na wodę, ponieważ no tu pragnienie nam jest. O Jezus, żebym spalił to trochę. O, tak.
I tak. Było jeszcze jedna? A mi się poszczęściło. Żeby kubek kupić, żeby no pić, tylko nie wiem jeszcze, jak go napełniać właśnie ten kubek i korzystać z niego. O, dobra, udało się. Super. O, super. Jak widzicie ten... No, o kurde, coś się nie udało. Jak widzicie, ten hak ma taką... Że tak, kurde, jak to powiedzieć? Kurde, jak to nie życie, tylko swoją wartość, nie? Serio, nie udało się za lekko. Dobra, to wezmę teraz na maksa. O, udało się. W końcu beczka. Mówię, no tu beczki są najważniejsze. Dobra, tylko czekajcie, jak to było z tym kupowaniem, bo już nie pamiętam. Któryś to się... O! O, tu to nie było to. Kurde, czekajcie. To nie było to. Też nie. Kurde, czekajcie, bo coś... Zapomniałem, który to był guzik do budowy. Dobra, trudno. Mi itemy, że tak po... No to fajnie. Powiem, że tak itemy mi uciekają. Dobra. Jak widzicie, to już nam życie trochę, znaczy nie życie, tylko ten głód nam trochę spada, a szczególnie ta picie, że chce nam się pić. I tu troszkę no jest problem. No bo muszę w końcu zrobić ten... Aha. Muszę zrobić ten kubek. No i widzicie, no trochę to średnio to działa. Ta włócznia, bo tak jakby go trochę nie odstrasza to. Kurde, jak to było to budowanie, bo już nie pamiętam. Kurde, to jest najgorsze właśnie. Na odcinku najczęściej się wszystko zapomina. Kurde. Gdzie to było? To na rekina.
Aha, to nam jeszcze i tak brakuje. Kurczę, to nie wiem, jak to się budowało, bo tu proste łóżko to też nie, ale tu się dało jakoś ten. O, jest. Jest? Tak? Można. Widzicie, mamy pusty kubek i teraz, widzicie? O. Wypił. O. Cyk. I jest już gitara. To może sobie wezmę ten kubek, przeniosę tu. A to złączę z tym. I już. I już. Kurde, jest noc i to jest błąd, bo co? Bo jest ciemno i ja tu średnio będę widzieć. I to jest najgorsze. A co jeszcze jest najgorsze? Zapomniałem, jak się buduje i mi tratwa tutaj znika. I to jest już no, trochę błąd. Wylej. Kurde, jak to wypij. No i czego ja nie mogę wypić? Coś to tak średnio idzie. Coś ta woda to taka, że powiem 2 na 10. Jak widzicie, ta woda coś to taka 2 na 10 bym powiedział. Dlatego, że no coś mi tu nie idzie. Nie wiem czemu. Huh. Chyba troszkę coś tutaj źle zrobiłem. O, tam jest jakaś wyspa. Ha! Jak widzicie, już nam się łuk skończył. Tylko czekajcie, gdzie on był? Tu. Plastikowy hak. O, na szczęście mogę z tego zrobić. Na szczęście wezmę jeszcze jeden. Zrobię. Wędka, kurczaki, liny brakuje. Uhuhu. Kamieni. Ja jestem ciekaw. Skąd ja... O, tu było.
Widzicie. O, pyk. O. O. Dobra, już jest dobrze. Czyli dobrze myślałem, że... Aj. Żeby właśnie jakoś to się dało i to nie było jednak na przycisk, tylko to się robiło tak. I to jest problem, bo ja już życia nie mam, a no kurde, nie wiem jak mam się tu zjeść. Co ja mam w ogóle zjeść? Bo co? Bo ja tu... I dziękuję. No i widzicie, i się nie udało. Żyjemy jeszcze raz, ale chociaż kładka nam tu jest, więc jest dobrze. Tylko co jest najgorsze, straciliśmy wszystko. To najważniejsze, czyli plastikowy hak. No deskę by mi się jeszcze przydała, no i ten plastik, tylko kurczę, no nie chcą przypłynąć do mnie, a ja nie chcę wychodzić na wodę, bo ten pan tam jest, a on, no kurde, mnie zabije. A nie chcę jeszcze raz umrzeć. I tak już jest masakra, ponieważ pierwsza wtopa na pierwszym odcinku to już jest w ogóle katastrofa. Więc no, przypał troszkę. Ale chociaż tratwę nam się udało trochę zwiększyć. No i co się tu tak patrzysz, panie? Co się tak patrzysz? Dobra, pokaż tam mnie. O, mogę stworzyć, to już jest dobrze. I od razu se stworzę młot budowlany. No, dobra. Może i se nie stworzę. Dobra, jest deska. Jeszcze ten plastik by mi był potrzebny. Może i nie był potrzebny. Kurde. Trochę nie zdążyłem. Jak widzicie, no troszkę może mi nie wychodzi to tutaj granie, no ale jak mówiłem na początku, no ja tutaj gram pierwszy raz tą grę, więc no tak samo muszę ją poznaję, więc no. Co to jest za tratwa? W ogóle tratwa? <gasps> Wow! Ile tu rzeczy. Czekajcie, bo ona idzie na dno. O kurcze. Ej.
Ła. O, ale się przestraszyłem. Kurde. Myślałem, że to jest tratwa jakaś dla mnie, jaka tylko trochę ulepszona. Ale jak widzicie, się trochę tu myliłem. Dobra, ale chociaż tyle dobrze, że coś tu jednak jest. Dobra. Czy mogę stworzyć? No nie mogę, kurczę. Ha, ha, ha. Mi dwóch lin brakuje, tylko te liny coś nie chcą do mnie przypłynąć, a z tej włóczni chyba nie mogę zrobić. No właśnie, bo też lin mi brakuje jednej. Kurczę, jak widzicie, no nie jest łatwe jednak, a chcę, nie, bo nie powiedziałem tego na wstępie. Ja tutaj gram na trybie normalnym, więc to nie jest jakiś łatwy czy coś, czy trudny, to jest taki no pośredni, więc no jest ciekawie. O, mogę stworzyć, to jest dobrze już. To już jest dobrze. Czekajcie, wiecie co, ja to sobie porządek bym zrobił. To przeniósł tu, to też tutaj, bo to jest nasza ta beczka, którą złowiliśmy i płynie do nas jeszcze jedna. I będę... Jestem dupą. O, dobra. Jak widzicie, tam jest no kolejna ta wyspa. Fajnie by było, jakby na nią dopłynąć, ale nie mam do za bardzo jak. Czy dopłynie to? Nie dopłynie. Trochę skręciło. Chodź tu. Mhm. O. Dobra, teraz tutaj co my tu mamy? Co my tu mamy? O, super. Super. Drewnianą włócznię znowu sobie zrobiłem, więc to już jest dobrze. Druga się na pewno przyda. I teraz by mi się jeszcze przydał na szybko zrobić młot budowlany, tylko nie mam desek i nie mam liny. Dobra, deska zaraz będzie, albo i nie będzie. Kurczaczki, no.
Chodź tu. No serio. To były panowie centymetry, milimetry. Jak to tak? Chyba wiecie co jeszcze może zrobię. Bo tego... Ej, poszedł. Poszedł, poszedł, już. Uciekaj. Co wiecie, co ja bym sobie zrobił? Ten, nie żagiel, a... Wiosło. Wiosło, wiosło. Tylko kurde nie mogę też. Bo nie mam... O, dało się. O, surowy burak. Jak ja mam go zjeść ogólnie? Mam tu coś do jedzenia, tylko kurczę, jak to się jadło? Bo nie wiem. Jeszcze tego nie rozgryzłem. A, tu jest jedz. No dobra, fajnie, tylko teraz jest jeden... Jest jeden problem. Okej. Bo ja się muszę napić, a... I te picie to coś mi ono nie szło. Jak widzieliśmy wcześniej. Chodź, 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 chodź tu. Ej, chodź tu. O. O, idealnie jeszcze płyniemy na wyspę, więc to już no w ogóle jest fajnie. Więc to już w ogóle jest odlot. Czekajcie, gdzie tu był ten pusty kubek? O, mogę go zrobić. Chciałem powiedzieć kupić. No i coś to nie chce się. No i co? No i piję, piję i coś to nie idzie. Jeśli wiecie, jak ogólnie pić w tej grze, to możecie mi napisać w komentarzu, no bo widzicie, co mi coś to nie idzie. Nie wiem dlaczego. Niby jest, że żeby ten, że napełniam, wypijam, ale nic mi nie rośnie, więc jeśli wiecie, no to fajnie by było, jakbyście dali znać w komentarzu. Na pewno by mi to jakoś pomogło. No i co, ja tu tyle rzeczy se nazbierałem. Ja mam teraz umrzeć, tak? Znowu.
No serio nie złapało się? Milimetry. Ej no. Super. Idź stąd. Czekajcie, a może to muszę zebrać? By z tego pić? Nie no, to jest plastik to. No przecież to złapało, no kurde. Oszukali mnie. No i co? No i co? Aha, ja mam jeszcze tego. A ja mam jeszcze te pyrki. No i co? No i znowu ja umrę. I jak ja mam napić się, no? XD. No kuźwa, co jest z tym? Nie wiem, nie czaję tego. Jeśli wy macie jakieś pomysły do tego, jak tu pić, to możecie mi dać znać w komentarzu, bo ja tego już nie czaję, no. Naprawdę, ja tego w ogóle nie czaję, więc... Nie wiem, naprawdę nie wiem, no ja tu już... Nie wiem. Więc jeśli wy macie jakieś propozycje, to napiszcie w komentarzu i co, ja się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, hej.